Dzisiaj mamy dla Was tłumaczenie ciekawego artykułu, który pokazuje nam, jak bardzo zbliżamy się do czasu implementacji znamienia zwierzęcia. Zapraszam do wysłuchania. Nowy chiński krajowy system oceny społecznej. To, co może brzmieć jak antyutopijna wizja przyszłości, już się dzieje w Chinach. Buduje ona i burzy ludzkie życia. Partia komunistyczna nazwała to społeczną oceną i mówi, że do roku dwa tysiące dwudziestego będzie ono w pełni działało. W ciągu lat, twierdzi rządząca partia, system pozwoli wiarygodnym obywatelom swobodnie poruszać się pod słońcem, a jednocześnie utrudni niewiarygodnym osobom zrobienie jednego kroku. Społeczne uznanie jest jak osobista karta wyników dla każdego z jednego przecinek czterech miliarda mieszkańców Chin. W jednym obecnie odbywającym się pilotażowym programie każdemu obywatelowi przypisano jakiś wynik punktowy z możliwych ośmiuset punktów. W innych programach jest to dziewięćset punktów. Tacy jak Dandan, jest to przykładowo nowoczesna chińska kobieta obserwowana przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, z wysokim wynikiem obywatelskim otrzymują V I P-owskie traktowanie w hotelach i na lotniskach, tanie pożyczki oraz przyspieszone procedury przyjęcia na najlepsze uniwersytety i posady. Ci na dole mogą zostać wykluczeni ze społeczeństwa i dostać zakaz podróży albo zostać niedopuszczeni do otrzymania kredytu lub posad rządowych. System zostanie wprowadzony w życie przy użyciu najnowszych zaawansowanych technologii systemów monitoringu, ponieważ Chiny dążą, aby zostać światowym liderem w sztucznej inteligencji. Kamery mo- monitoringowe zostaną wyposażone w funkcję rozpoznawania twarzy, skan ciała, geograficzne śledzenie, aby ustawicznie wpatrywać się w każdego obywatela. Aplikacje telefoniczne zostaną również użyte do zbierania danych i monitorowania codziennych zachowań w sieci. Następnie duże zbiory danych z bardziej tradycyjnych źródeł, takich jak dane rządowe, włącznie z wykształceniem i dokumentacją medyczną, ewaluacje dokonane przez Państwowe Służby Bezpieczeństwa oraz dane finansowe zostaną wprowadzone do indywidualnych wyników. Testowe systemy społecznego uznania znajdują się obecnie na różnych etapach rozwoju w co najmniej dwunastu chińskich miastach. Kilka przedsiębiorstw współpracuje z państwem nad znacjonalizowaniem systemu, koordynacją i konfiguracją technologii oraz finalizowaniem algorytmów, które określą ogólnochiński wynik obywatela.
Najprawdopodobniej jest to największy projekt inżynierii społecznej, jaki został kiedykolwiek podjęty. Sposób na kontrolę i zniewolenie ponad biliona ludzi. Jeżeli odniesie sukces, będzie to pierwsza światowa cyfrowa dyktatura. Dandan nie sprzeciwia się perspektywie życia pod państwową, wszystko widzącą siecią inwigilacyjną. Trzydziestosześciolatka wie, że społeczne uznanie nie jest idealnym systemem, ale wierzy, że jest to najlepsza droga do zarządzania złożonym państwem z największą na świecie populacją. Sądzę, że ludzie w każdym państwie chcą mieć stabilne i bezpieczne społeczeństwo, mówi Dandan. Jeżeli, tak jak mówi nasz rząd, w każdym kącie publicznej przestrzeni zainstalowane są kamery, będę czuła się bezpiecznie. Najprawdopodobniej również będzie ona czerpała korzyści z systemu. Finansowe decyzje Dandan będą ważną miarą dla krajowego systemu społecznego uznania. Według obecnego programu oceny kredytowej nazwanego Sesam Credit, Dandan ma bardzo wysoką ocenę siedemset siedemdziesiąt z ośmiuset punktów. Jest w wysokim stopniu lojalnym chińskim obywatelem. Dzięki jej ocenie Dandan już może cieszyć się wieloma korzyściami wynikającymi z szybkiego rozwoju Chin. Aplikacja w jej telefonie umożliwia dostęp do specjalnych przywilejów takich jak wypożyczanie samochodu, rezerwacja pokoju hotelowego czy też domu bez kaucji. Ale społeczna ocena będzie uzależniona od więcej niż tylko przeglądanych stron internetowych i podjętych decyzji zakupowych. Kim są Twoje przyjaciele i rodzina również wpłynie na Twój wynik. Jeżeli Twój najlepszy przyjaciel albo tata powie coś negatywnego o rządzie, stracisz punkty. Z kim się spotkasz i kto ostatecznie jest Twoim partnerem, również wpłynie na punkty społecznościowe. Dandan wyszła za mąż z miłości, ale wybrała odpowiedniego męża, Xiaojong Zhang. Prawdopodobnie będzie miał nawet wyższy wynik od niej. Jest on urzędnikiem państwowym w Departamencie Sprawiedliwości, lojalnym członkiem partii. Potrzebujemy systemu społecznej oceny, mówi Xiao Jing. W narodzie chińskim mamy nadzieję, że możemy pomóc sobie nawzajem, kochać każdego i pomóc, żeby każdemu żyło się dostatnio. Jak powiedział prezydent Xi, będziemy bogaci i demokratyczni, kulturalni, zgodni i piękni. To jest nadzieja Xi na przyszłość kraju. Jest to również nadzieja całego narodu chińskiego.
Chiny długo były państwem inwigilacyjnym, a więc obywatele są przyzwyczajeni, że rząd przejmuje decydującą rolę w sprawach osobistych. Dla wielu w Chinach prywatność nie ma takiej wartości jak na Zachodzie. Chińczycy bardziej cenią dobra społeczne niż prywatne, więc większość uważa, że jeżeli społeczna ocena spowoduje, że społeczeństwo będzie bardziej bezpieczne, bardziej zabezpieczone, bardziej stabilne, to należy ją wprowadzić. Jednak większość nie wydaje się rozumieć wszystko obejmującej kontroli, jaką społeczna ocena prawdopodobnie będzie miała. I nie było publicznej debaty dotyczącej zaimplementowania tego systemu w Chinach. W kręgach prywatnych było zaniepokojenie pośród wykształconej klasy średniej odnośnie oceny obywatelskiej, będącej jedynym kryterium oceny charakteru. To jednak nie zatrzyma wdrożenia systemu. Partia stosuje system do odzyskania części kontroli, którą utraciła, gdy Chiny otworzyły na się na świat w latach osiemdziesiątych, w następstwie czego nastąpił szybki rozwój. To jest sposób na uciszenie sprzeciwu i zapewnienie partii całkowitej dominacji. Już około dziesięć milionów ludzi zostało ukaranych w testowych obszarach społecznej oceny. Liu Hu jest tylko jednym z nich. Hu stracił swoje społeczne uznanie, gdy został oskarżony o przestępstwo mowy i teraz jest wykluczony ze społeczeństwa z powodu niskiego wyniku. W dwa tysiące piętnastym roku Hu przegrał sprawę o zniesławienie po tym, jak oskarżył urzędnika o wymuszenie. Został zmuszony do opublikowania przeprosin i zapłacenia grzywny, ale gdy sąd zażądał dodatkowej opłaty, odmówił. W zeszłym roku czterdziestotrzylatek znalazł siebie na czarnej liście jako nieuczciwy w pilotowym programie oceny społecznej. Jest dużo ludzi, którzy niesłusznie znajdują się na czarnej liście, ale nie mogą z niej zostać skreśleni, mówi Hu. Zniszczyło to jego karierę i odizolowało go i teraz boi się o przyszłość jego rodziny. System społecznej oceny zlikwidował jego możliwości podróży i trzymał go w skutecznym areszcie domowym w jego mieście rodzinnym Chongqing. W mieszkaniu nad ulicami miasta Chongqing Hu próbuje użyć swojej aplikacji telefonicznej, aby zarezerwować bilety na pociąg do Xi'an. Próba zostaje odrzucona. Aplikacja mówi, że rezerwacja nie powiodła się i że dostęp do szybkiej kolei jest legalnie ograniczony, tłumaczy. Konta społecznościowe Hu, na których publikował dużo swoich śledczych artykułów, zostały również zamknięte. Hu zapewnia, że łącznie jego konta WeChat i Weibo miały w szczytowym momencie dwa miliony zwolenników, ale teraz są ocenzurowane.
Hu sądzi, że umieszczanie go na czarnej liście ma polityczne podłoże i próbował apelować do władz. Jak dotąd napotkał na ciszę. Hu chce ostrzec świat przed zmorą społecznej oceny. Robiąc to, mógłby narazić jego przyjaciół i rodzinę na niebezpieczeństwo represji ze strony państwa, ale Hu wierzy, że większość Chińczyków jeszcze nie rozumie, co ma przyjść po cyfrowym państwem totalitarnym. Można zobaczyć po stanie umysłowym Chińczyków, mówi Hu. Ich oczy są oślepione, a ich uszy zatkane. Wiedzą mało o świecie i życiu w iluzji. Artykuł został opublikowany osiemnastego września dwa tysiące osiemnastego roku na stronie w w w kropka a b c kropka net kropka a u. Tłumaczenie własne. Zapraszamy do polubienia naszego kanału i subskrypcji. Cześć!